Od czego by tu zacząć? Patologia? Myślę, że dobry temat do rozmowy. To trudny temat do rozmowy. Jednak wiele osób nie wie, że istnieje ona w internecie i jest pokazywana na co dzień. Głównie w filmach czy transmisjach na żywo. Dziś opowiem trochę o tym drugim. Jest dużo streamerów, co promują patologię. Jednym z nich jest na przykład Spartiatix.
Przewidzowy, proszę, zadzwońcie po pomoc dla mnie. Potrzebuję pomocy.
Sam zresztą się z tym nie kryje.
Mam autyzm. Mam autyzm na tle agresywnym. Jestem po prostu pieprzonym agresorem. Zapieprzonym ścierwem. Rozumiesz to? Po prostu jestem śmieciem agresywnym. Muszą mnie w kaftan zamknąć, bo jestem patusem. Fuck, nieuczesana. Big sucz z niej.
Często też zdarza mu się obrażać własnych widzów.
Ale słuchaj, nigdy nie obraziłem widza, ponieważ widz to jest święta osoba na tym streamie, jak Jan Paweł II. Rozumiesz? Widzowie, dobra, co za różnica, co to w dupę jest? Przecież widzę, że ma ręce i nogi. Co to za gówno? Nie wiem, się odbiłeś w monitorze pewnie, w pieprzeńcu. Zamknij łeb. Ale ja nie widziałem twoich rodziców. Ale oczywiście fuck starego, kill matkę. Wybieram tylko wyrok dla ciebie. Strzał w tył głowy. Leczyć to się powinien twój stary frajer, zamknij łeb! Po co wy tu istniejecie? Wszędzie te chłopy, a złota nie ma, co oni robią? Ja pierdzielę, nie wytrzymam, nie wytrzymam! Grasz 14 godzin Minecrafta codziennie? A czy ja cię pytałem, żebyś wymienił choroby psychiczne z pieprzeńcu? Testerka diet? Ty to baba! Na konia ją i ją ciągniemy 10 kilometrów do śmierci! Poniżam innych, żeby pokazać <laughs> gdzie ich miejsce. Ciężka praca jest, dwie prace naraz. Dwa etaty. Ciężkie życie w Polsce. Wszędzie dobrze, gdzie nie ma PiSu. W sumie ta.
Przez to od razu widać, że już w domu pojawia się patologia. Najprawdopodobniej jest to spowodowane różnymi używkami.
Zacząłbym metamfetaminę robić i luj. <laughs> I bym streamował dla przykrywki. A może już to robię? Nie toperza czy jadłem kiedyś? W sumie ta. <laughs> Tak z paślaku? Co ty pieprzysz? Chłopcze w dupę! Po prostu jestem na cyklu masowym i sterydowym. Wtedy się tyje więcej.
Siema! Tu Saulek. Dzięki za oglądanie tego gówna. Ogólnie to nie planowałem tego nawet wypuszczać, ale stwierdziłem, że sobie usiądę dzisiaj i to zmontuję. Także ten chujowy montaż to dlatego, że jestem chujowy, ale nieważne, nieważne. Dajcie mi spokój. Poza tym chciałem jeszcze przekazać jedną wiadomość. I to nie jest N-word, spokojnie. Chciałem tylko przekazać, że jebać tych wszystkich, którzy głosują na PiS i ich rodziców też. No. A kurwa, moi rodzice też mówią, ja pierdolę.